O!
Granat!
Ała!
E.
Co? Na oceanie. Kraken semi-large ocean living animals living.
Mm! Za nami!
O nie! Nie!
Bo trochę oni...
Co jest?
Rocket League!
Co jest?
O! Pomocy!
Jeszcze. Ja myślałem, że to Błażej.
Jeden leży.
O! Jak on się nazywa? Germa? No. Się laguje. O, o.
Kurwa, krowa.
Czy to pół?
To ja tu zablokuję.
Nie rób tego. Tam mieczem uderzyłem. Nie! Mógłbyś mnie nie stukać?
Dobra, to na twoją mamę się przerzucę.
O, dawaj! O! Nie! O! Taki V max.
Full tuna w aucie.
O!
Wiesz, go nie ma.
Łeb masz przebity.
Bez kitu.
Sobie.
On był... E. On był niebieski.
On z czapka żółt, zżółkła.
O kur... Nie żyje. Nie żyje. Brazil.
O kurde, nie!
Ja nic nie robię. Dobra, trade, trade.
O kurwa, Co to? W prawo poszło.
Mógłbyś się nie patrzeć.
Słuchaj, no gnoj. No.
O kurde.
Hm. Oh.
Co?
Pobiera.
Było.
O, o kurde! Co jestem za nisoko, za nisoko. Chociaż jakiś chłop go goni. O, zabił go.
Ale, ale tak by... U! A! O Jezu! Więc od buta z nerfionym Renektonem grałem.